Witajcie kochani. Taki szybciutki, krótki dosyć filmik. Ja jestem Monika. Staram się prowadzić <laughs> kanał perfumowy, ale nie tylko. Kanał się zapewne będzie nazywał Alternatywy. I chodzi w nim o to, aby pokazywać alternatywy różnych rzeczy, nie tylko zapachów, choć głównie zapachów, ale nie tylko. I nie zawsze będą to tylko alternatywy, czasami będą jakieś zapachy też niszowe, dla tych, którzy tylko takie <laughs> uznają, ale nie łudźmy się, dzisiaj mało kogo stać na bardzo drogie zapachy, nie tylko zresztą zapachy, nie mamy za dużo w portfelach, także myślę, że nie ma co tutaj udawać, że stać nas na wszystko. Także dzisiaj fajna marka, firma Dossier. Jest to marka ze Stanów Zjednoczonych, jest zupełnie cruelty free, jest na liście PETA. Są to klony znanych zapachów, często niszowych i chciałam Wam się pochwalić. Oczywiście ta marka też jest na Allegro, jakby nie bezpośrednio, tak, tylko przez kogoś, ale jest też i stronka bezpośrednia, można sobie zamawiać. W każdym razie ja kupowałam przez Allegro i mam nadzieję, że nie wykupicie wszystkiego, bo <laughs> jeszcze chcę trochę tego zakupić. I mam nadzieję, że ceny nie poszybują w górę. Jeżeli widzicie jakieś futro obok, to jest to Pysia. Jest tutaj u nas kilka kotków, także mam nadzieję, że nie będą za bardzo przeszkadzać. Jeżeli będą jakieś odgłosy, no to niestety. No i słuchajcie, ja zakupiłam sobie taki zapach, jaki każdy widzi. To jest klon Le Labo. Są to bardzo fajne nutki, bo to jest herbata, jest figa, jest taki w zasadzie specyficzny dymek, także no naprawdę fajny zapach. Świeży, ale z pazurkiem. Bardzo długo utrzymujący się, chociaż jest dosyć może nie aż tak blisko skórny, ale to nie jest zapach, który zabiera przestrzeń. Nie będę się za bardzo rozpisywać na temat nut, dlatego że jakie nuty są, każdy widzi na załączonym obrazku. Pokażę Wam tylko, jak przychodzi do Was paczuszka. Paczuszka przychodzi w takim kartoniku, jak sami widzicie. Wszystko jest zabezpieczone, naprawdę fajne. Słuchajcie, koreczki. Koreczki to jest po prostu coś, co ja uwielbiam, szczególnie jeżeli są magnetyczne. Tak jak tutaj, słuchajcie.
Bardzo fajna. Naprawdę. Bardzo taka prosta stylistyka. Ja bardzo lubię takie stylistyki. Tutaj od spodu też macie jakby skład. Akurat tutaj w tym zapachu, słuchajcie, zaperfumowanie jest, złapiemy ostrość, jest dosyć wysokie. To jest koncentracja dwadzieścia pięć procent. I powiem Wam szczerze, że naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego zapachu. Jest bardzo długotrwały. Pachnie wiele, wiele, <laughs> wiele godzin. Praktycznie odzież aż do wyprania. Także jestem bardzo zadowolona z zakupu. Na pewno kupię jeszcze kilka innych zapachów. I polecam Wam szczerze, tylko nie wykupcie wszystkiego, naprawdę. Pokażę Wam tylko jeszcze pomocnika. Tak delikatnie. O. <laughs> To, to jest mój pomocnik. Także słuchajcie, jeżeli będzie Wam taka stylistyka y, tych moich opowieści, tego kanału, tego wszystkiego Wam odpowiadać, no to na pewno będę jeszcze coś nagrywać, dlatego że mam dużo, dużo, dużo różnych zapachów, także retro, także takich unikatów, które nie są już dostępne. No i widzimy się niedługo.